O, jest dobrze, chuj.
Może tamtej lewej bym był. Lepiej by było.
Dobra, już przestań miauczyć. Ty kurwa miauczysz! Szyja cię boli?
Słabo.
Ja czego cię boli?
Szyja cię boli, nie mogę spać.
A za dużo jaboli wypiłeś.
Ej, potrzebuję na skok kogoś na hurtownię jaboli.
Czemu ty znowu jabole walisz wczoraj? Co zwariowałeś? Tu jest dobry trunek.
Tu jest kanapeczka.
Tu jest tylko dobry trunek. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Ekipa Trzepak!
Trzepaki.
Uff, czepaki. Au.
Trzepaki. Ej, tak jak była ta nutka.
Trzepaki.
A, jakie słowo KFD? KFD, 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 U, to by powinniśmy mieć trzepaki, trzepaki, trzepaki,
Paki.
Czepaki.
trzepaki, <laughs> Siemano, siemano mordeczki, tak jak obiecałem, mówiłem na live'ie, spotkamy się z trzepakami, zrobimy odcinek boskiego testowania.
Au.
Mamy przed nami raz, dwa, cztery, osiem, dziewięć pięknych seteczek, pięknych panie, różnie ubrane, i na pomarańczowo, i na czerwono, i niektóre nawet bez majtek są, ale zobaczcie. I dzisiaj przetestujemy te piękne, owocowe, różne smakowe seteczki, małpeczki, czy jak to można powiedzieć?
Małpeczki.
Małpeki.
Małpka.
Mamy 4 kielony, 4 osoby przed nami. Czy przed nami, z nami, 4 jaki przed nami. Zwariowaliśmy? Dobra, zaczynamy dzisiaj z testem. Moi kochani, moi mili. Jeśli chcecie więcej takich odcinków, ile mają zostać łapek i nagrywamy kolejny.
A to?
Jakiś mocniejszy test też. Na przykład bronksów, test bronksów, ile łapek?
No 60 zostało.
60? 60 łapek.
60.
60 łapek, kolejny odcinek z piw, więc musicie się postarać. Pamiętaj, żeby zostawić subiczkę na kanale. Zapraszam też na Instagrama, wpadaj ta. Też możecie wpaść do chłopaków, w opisie wrzucę Insta. Jedziemy z seteczką. Która pierwsza seteczka? Którą ruszamy?
No jak?
Od lewej?
Zaczynamy od najlepszej, nie?
Najlepszej?
Nie, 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 to może...
Od tej zacznij.
Dobra, mamy... A może powiemy, jakie smaki mamy. To jest kawowa.
Tak.
Soplica to jest. Nalewałem wiadomo tyle, żeby się oczywiście nie upić, więc... Bo jednak przed nami jest 9 seteczek.
No.
Więc sobie posmakujemy, tak wiecie, tyle żeby... O! Na ząbek, na ząbek.
Po co?
Tak, żeby na język.
Tak żeby no...
Lekko
Tak jak to mówisz, na gardełko ładnie, na gardełko.
Jak to pachnie?
No, pierw zapach zacznijmy.
Ej, no kawa.
No. Dobra, bierzemy.
Ja sobie połowę.
Kawusia.
Ty normalnie jak kawa, cappuccino, nie?
No.
Pachnie ładnie.
Kolor taki normalny.
Wydaje mi się, że może smakować. Znaczy smakować, no smakować, no alkohol może nie powinien jakoś za bardzo smakować, ale jednak...
No mam nadzieję, że to rozpuszczalna.
<laughs>
<laughs> Bo nie pijam tej sypkiej.
Szybko się rozpuści.
No dobra, ile byście dali? Od 1 do 10 zapach sam?
Zapach fajny. No.
Zapach fajny, ile od 1 do 10?
Ja bym dał z 9.
Czekaj, ja bym... No nie, ja tak wysoko nie dam, ja dam 5.
Nie? 5? 5?
Ale mi ten zapach ty. A zobaczymy, jak
Ja też.
No to teraz zjedz
smakuje.
Ja bym dał 9, bo też czuję taki z maszyny.
kawa, no.
Też dałbyś, no, a
No, fajny zapach.
Ja takie 8, bo jeszcze można by było troszeczkę poprawić.
Krystian? <laughs> Dobra, smak.
No to może panowie zróbmy to tak, że tak powiem, chluśniem.
Bo uśniem.
Bołuśnie, pierwszy.
Tylko no wiadomo, delektacja, nie?
Ej, ja wam powiem szczerze.
Dobra, ale żebym ją pił non stop, to nie.
Dobra, ale...
Nie, jest ogólnie, powiem wam, że jeśli miałbym już, nie wiem, wstręt do jakiegoś smaczku, tak, bo wiadomo, w końcu jakoś się zmarnuje, to jest dobry, bo jest bardzo intensywnie, ja przynajmniej czułem intensywnie kawę.
Ja też, no.
Wydaje mi się, że ta kawa nie była odrzucana, bo jednak kawa ma taki swój aromat, smak, że on jest taki gorzko, nawet troszeczkę kwaśny, kawy są, wiesz, jakby bez samego cukru, tak? Więc jest taki, ja bym powiedział, nie jest takim smakiem, który by, myślę, nie odrzucał cię tak szybko, wydaje mi się, bo jednak pomarańcze, czuć tą pomarańcz, to jest takie, nie?
No.
Tak mi się wydaje, nie?
Ale dobre, smak.
Powiem tak, wypić kieliszek, okej, ale nie więcej.
Dobra,
Nie wiem.
<laughs>
ja tu daję 8.
Tak? Ja daję, ja dam 9, to ile byś dał?
Ja nie mogę dać za dużo, bo wiem, co jeszcze mnie czeka, a wiem, że będzie lepiej, więc też to powiem tak, że no 6.
Ja też, mój faworyt to 6.
6. Krysen?
Takie 6,5.
Dobra. Ogólnie ja uważam, no, spoko, soplica kawowa dla smakoszy.
Bo jednak z mlekiem by było lepsze.
Właśnie, taką miał rozkinę, czyli kawowa by smakowała dobrze z mlekiem.
No.
Ale tu też powiem, że tak mam takie nawiązanie do tej soplicy kawowej, to tak jakbym trochę jadł taką czekoladkę. Znaczy czekoladkę w środku z takim nadzieniem alkoholowym, nie?
No. Tak, ale też nie wiem, czy pamiętacie te cukierki, takie nie wiem, czy jeszcze są kawowe, takie bardzo, takie popularna ta firma, bo tam na ty chyba, czy na dy, nie pamiętam.
A, no, no, no.
Takie złotawe miały opakowanie. Nie wiem, czy pamiętacie. No, mniejsza, no i
Wiem o co chodzi.
Tak.
no, one były. Jedziemy z kolejną seteczką.
Kawowe, no.
Cytrynówka.
Ta, to już jestem przepity.
O!
Kandydatka numer 2.
<coughs> Nie.
Kandydatka numer 2.
Cytrynóweczka jest bardzo znacząca, bo wtedy się poznaliśmy przy cytrynóweczce.
O, cytrynówka myślę, że chyba znana wszystkim. Ej, one mają różne procenty, tamta miała 25, tam ma 30.
No bo tam to jest likierowa.
Mhm.
A, likier to był tamty, myślisz? Likierowa?
No likier, no.
Mhm.
Dlatego też...
No dobrze. Cytrynówka, ja czy jak zawsze pamiętam, to cytrynówkę bardzo czuję tam tą no, alkohol bardzo niż smak, więc już to jestem pewny, ale jest taki, wiecie, jest bardziej, no mocniejsza też przez to, nie? Więc.
Ja wam powiem szczerze, że a propos cytrynówki, to miałem okazję w życiu już próbować
Za dużo? Czy za mało? Wąchamy, panowie. Tu ja...
takiej cytrynówki własnej roboty, nie? To jest najlepsze.
No. Dobra, wąchamy.
O Jezus.
Odór.
Ale mi się ten...
No tutaj już czuć, nie? Tu nawąchasz i tu ja na przykład czuję spiryt już, nie?
No, sam.
Ja tu czuję bardziej wódkę niż cytrynę.
No mówię, no, bardziej, no.
Znaczy, jak wącham, ale jak zobaczymy, jak to będzie...
Ale aż w nos cię
Ale
W
gryzie.
to jest najczęstszy alkohol przeze mnie pity.
momencie aż spłynie do gardła.
Najczęstszy. Czyli lubisz, to jest twój faworyt.
No.
A. Ile byście dali w zapachu?
No, czyli będzie wysoko.
Bo ja bym dwa dał, na przykład...
Ja chciałem jeden dać, kurwa.
Ja dam 2 na 10, nie?
Nie można dać 0?
Ja jeden.
Nie no, od 1 do 10, nie?
Ja jeden.
Ja powiem, że tak...
To 1.
Ja bym dał...
Ja daję 2. Bo coś tam lekko, minimalnie... Ale się gryzie w nos, ty.
Ja nie mogę dać, ja dam 6, nie? Bo lepiej mi to pachnie niż tamta.
6. A ja daję 2 na 10, bo czuję leciutko tą cytrynkę, ale bardziej spiryt, nie?
O Jezus.
No aż mnie tu gryzie, czyści.
Ja daję 1.
Dobra, jeden, dobra. Jedziemy.
Dobra.
Smakujemy.
Aż mnie wygięło. <laughs> Nie.
No niestety, no to co mówiłem, ja powiem szczerze, no co powiesz?
Ja tu powiem, że to nie jest mój faworyt.
Ja, co, czujesz tą cytrynę?
Ja czuję tam, ale to...
Czuć takie...
Ja tak czuję bardziej skórkę od cytryny.
Bardziej grzanie czuć na żołądku niż
<laughs> No, no.
No grzeje, bo jest więcej procent, jednak o 5 więcej, ale wiesz, to jest cytrynówka, więc ma nawiązanie do cytryny, więc pytanie, czy czujemy cytrynę?
A akurat ja często to piję, więc...
Panowie?
Znaczy ja...
Czuć ją trochę, nie?
Czuć trochę, nie?
Trochę czuć, no.
Tej intensywności cytryny no tak słabo, no powiem szczerze, bo jakby no...
Ale czuć ją, nie?
No. Ile byś dał? Jak już po wypiciu?
Ja tu daję 4.
W smaku? 4. Bandita?
Tam dałem, dobra.
Zapach, teraz smak.
Tam dałem tyle, to...
Nie no tak jakby no z tym smakiem to... W sumie siłę 7 bym postawił na siódemce.
7, a Krystian?
Ja daję 4. A i tak najczęściej to piję.
Ja bym dał 5 na 10. Coś tam czuć, ale za to jest mocniejsza. Taka piątka, piątka, 4,5, piątka.
No. Dobra, bandita jak wybierze ten.
Dobra, Bandita raz niech wybierze. Ej, a za co był tamty toast?
No ja po kolei.
Nie wypija, dobra, zapomnieliśmy tostu, dobra.
No dobra, dobra. Dobra, no to co?
No wybieraj.
No to ja idę po kolei, nie? Kandydatka numer 3. O ta oto grejpfrutowa,
Jaka?
Moja ulubiona.
dobrze znana i uwielbiana.
Moja żona. O!
A,
O! Kurde, jakbyś klapsa dał, ty się tak wczułeś. Ja piernie!
Ja już, u mnie już fantazja się załączyła, no.
Bandita! Ja ty to jesteś niezły. Niezły rozrabiaka, niezły rozrabiaka.
Trzepak.
O kurwa, tu to on tu nasmarował se poładnie.
Znaczy, bo... No, dobra. Nieważne.
On chyba chce, żebyśmy byli sztywni.
Nie gdzieś sztywni.
no, <laughs> mnie to jebał.
Bo ja wiem, jak to wiesz, ja to...
Dobra, dobra, dobra. Ty.
No. O.
Zobacz, zobacz.
Ty nie masz miarki.
No, jak nie mam?
Ty miarę to ty nie masz w oczach.
Mam...
Dobra, bierzemy, wąchamy. No, tu ja na przykład czuję grapefruit, nie?
Nie, to mi
Tu dyszkę.
To czuć.
ten zapach jest taki... Ja czuję po prostu grejpfruta, nie czuję alkoholu.
Taki ten...
No.
Nie wyczuwam takiego spirytu.
W zapachu, tak, tak. I to jest właśnie tu jest dobre połączenie.
To jest po prostu, jak do tej pory jest to dla mnie najlepszy zapach.
No. Ja bym tutaj dał 9 na 10.
Ja tu daję dyszkę.
Ja dałem 9 na 10.
Ja daję 9,5.
Bo ja jeszcze nie znam innych, nie? Więc jestem ciekawy, czy to wiecie.
Znaczy w sumie to mogę dać dychę, bo co, no każdy może...
Ja 9,5, bo zawsze można coś poprawić.
A ty ile dajesz?
Nie, to jest...
10.
Dyszkę daj, no.
10. Ja daję 9, bo wydaje mi się, że jeszcze tu będzie chyba lepsze. Chociaż mówię, ja nie znam, bo nie piję za dużo.
Ale lepsza no też dychę może dać, nie?
No zobaczymy, może będzie potem lepszy w innej.
Innej, nie?
No w innej może będzie lepszy, bo mi się tak wydaje.
Dobra.
Dobra, to ja zostaję 9
Ja daję...
No dobra, to
Jedziemy.
i tyle.
aż...
To co? O co? O to ości.
Za piękne kobiety.
Za piękne kobiety.
Może kiedyś przyjdą.
O!
Za piękne kobiety, no.
Za piękne kobitki, pewnie.
Stuk, puk, stuk, puk. To jest to.
Powiem szczerze, czuć grapefruit, ale też czuć alkohol. Co powie bandita o faworycie swoim, tak mi się wydaje.
Mój faworyt, no... Ja wyczuwam jakby dla mnie ten grapefruit i alkohol jakby się zgrywa, no jest takim...
Jest dobrym połączeniem.
Jest dobre połączenie, które no sprawia, że no nie krzywie się, nie?
Tak, tak. Jest dobre, ale no...
No i wchodziła fajnie, nie?
No.
Przechylisz se tu, nie? Patrzysz, no nie ma.
Mi tak jak mówisz, ale nie tak, aż tak nie jestem za tym, nie? Bo jest dobre połączenie, ale i tak mi się wydaje, że mogło być lepiej. Mi się
Ja mi się wydaje, że będzie lepiej.
wiem, znam wiśniówkę, wiśniówka jest dobra na przykład dla mnie, bo dużo ma, ale zobaczymy. No, a następny koneser, który lubi grapefruitówkę, co opowie?
No, bardzo pyszne.
Pyszne, ile byś dał?
No to dyszka pasuje.
Dyszka dajesz? A Cristiano?
9.
9?
Nie, 10.
10 na 10?
To jest kurde,
I na koty.
Nie, no ja szczerze powiem, takie...
to jest dobre. Tu jest dobre. Tu nie trzeba nic poprawiać.
Pokażcie ją.
Dla mnie tak mówię, 5.
Bo ten smak się gryzie, ten smak alkoholu i grejpfruta się bardzo dobrze.
Dla mnie takie... Czuć grapefruita, czuć wódkę, tak bym po środku dał, żeby tak 5, 6, no niech będzie 5 na 10, to będzie połowa, no nawet żeby ta troszeczkę mocniejsza była 6 na 10 bym dał, o.
No to ja najwyższą z moich ocen do tej pory ósemkę.
Tak bym dał. Ósemka.
Ósemka. <laughs>
Dobra, Kaniuś, jedziemy z następnym, wybierasz, teraz ty. Uuu, nowość, nowość na rynku.
Co tu mamy? Poziomka.
No i właśnie tu mi się wydaje, że to...
Poziomka. Otwieraj ty.
Nie wiem, czy otworzę.
Czemu nie?
Nie,
Czemu nie mógłbyś?
Miałem od kremu ręce.
Aha, odkryłem. Dobra.
ja mi się wydaje, że to będzie to.
Nasmarował się kolega.
Dobra, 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 tam nie wariujemy.
To, co może...
Ja lewam
Lekko.
No patrz, no a ja tak niby nalewałem dużo, no.
tyle, ja lewam.
Masz.
No.
Ja wam chodzi, żebyśmy się nasmakowali, a nie nasmarować.
No. <laughs> To jedno drugiemu jakby nie przeszkadza.
Smarujemy później, tak?
Będzie posmarowane.
Dobra. Ej, ładnie pachnie, jak otworzyłeś. Uuu, dobra.
O, ej, ale zajebiście.
No ja tak patrzyłem się na nie i tak...
No, odłóż to na bok. Ej, ale czekaj, bo tu coś brak... A, ty wziąłeś ją do kieszeni, dobra.
<laughs> Jezu, ale zajebisty zapach.
Wąchamy.
Ej, zapach to jest...
Ojo!
Nie, tu jest...
To jest dopiero 10 na 10, ja mówiłem!
Petarda.
10 na 10, tu nie ma nic do
Petarda, no.
To normalnie jakbyś chciał syrop, normalnie
poprawy, nie?
No.
poziomkowy.
10 na 10, zapach to jest 10 na 10.
Nic nie czuć.
Zapach, no, dycha.
10 na 10, nie?
Dyszka wjeżdża, no.
No tutaj,
To jest normalnie jakbyś syrop miał z poziomków.
W
no,
Jakbyś miał,
ogóle
kurde.
wiesz jak to smaku, wiesz jaki to ma zapach?
nie czuć tego. Ile to ma procent?
Jakbyś... To ma procent jeszcze powiemy 25.
25.
To jeszcze ma, czuję, to tak wiesz jak ja bym to ocenił? Jakby ktoś zblendował poziomki sobie i taki syrop, wiesz, nie?
Może zmienię, kurwa, ten.
Dobra, ale zobaczymy jak smakuje. A bandita też chyba już chce ten, opić chyba wąchaniem.
Dobra.
Już nosem wciągłem.
To co, o co? Pijemy za prawdziwe mordeczki, które też są na kanale.
I zostawiają łapeczki.
I co zostawią łapeczki i subiczki.
I piją małpeczki.
O, nara.
W smaku już taka.
Smak jest już inny.
No.
Już nie jest 10 na 10.
No.
No, smak.
Nie.
Nie, nie wchodzi.
Czuć ten alkohol, nie?
Tak.
Czuć.
Czy alkohol zawsze będzie czuć, nie?
Czuć tą poziomkę, ale to jest też 25%, to jest różnica, nie?
Ale takie...
No, dlatego. Bo mniej alkoholu, no.
Pomiędzy innymi. No, a jest... No to nie jest to.
Ale powiem wam, że tu...
Jest dobre, mógłbym wypić całą bez problemu, kurde.
A nie, powiem szczerze, że mi bardziej by to wchodziło niż grapefruit. Tak moim zdaniem.
No.
Bo to jest dla mnie dopiero pół na pół. Takie lepsze pół na ponad pół na pół.
Ale kurde, czuć takie lekko słodkawe, nie?
Takie by tu bym dał takie
A tak w pysku mam po tym jakiś dziwny.
Może ten tam w tej grejpfrutówce jest jednak grejpfrut, wiadomo, jest kwaskowaty, nie?
8 na 10 ja bym dał. No.
I te kwaskowe z tym alkoholem, który też taki ma taki, no nie wiem, cierpkość, że tak powiem.
No.
No to dlatego tak nam bardziej podchodzi ten smak poziomkowy, gdyż jest ta poziomka jest z natury słodsza.
Mhm.
No tak.
A ty myślisz jak Kenia?
Takie 5.
5 na 10.
Bo ja tak no takiego, nie wiem.
No. Klapka. Klapka. Kania już myśli o wakacjach, już klapki ma w buzi.
<laughs> A
No,
Krystian?
i skiety, tak?
szósteczka, nie?
Szósteczka, piąteczka, 8 na 10.
Piąte.
8 na 10.
8 na 10. Krystian, proszę wybierz, którą dzisiaj zapraszasz do dancingu.
Kandydatka numer 4.
Kandydatka numer... nie 5, bo czwartą ma tu w kieszeni.
Lubelska pomarańczowa.
A.
Dobra. Piłeś kiedyś?
<laughs>
Jeszcze nie piłem.
Nikt nie widział.
Ale no właśnie nie wiedziałem, o co chodzi z tym kieszeniem.
Ładny kolor, proszę tam otworzyć, ładnie rozlać.
Ładny kolor.
Mango?
Nie, to jest jaka? Pomarańcz.
Pomarańcza.
Ile ma procent?
Ile?
30%.
Ona lubi pomarańcze.
30. O, o.
Lubi kiedy nago.
Tam.
Tańczę.
Jak poleje jej szampana.
To tańczy do białego rana.
No i tak to. Nawiązanie do pomarańczy.
Ja widzę, ty też masz kurde ciężką rękę, nie?
O, patrz.
Ty już tam spokojnie, majster, nie? Dobra, bierzemy zapach.
Wąchamy.
No fajnie w zapachu.
Ładnie pachnie. Syrop pomarańczowy, taki do rozcieńczania z wodą, mocny.
Taka słaba ósemka.
Szczerze to tak...
Znaczy ja nie czuję tak za bardzo
No wolę zapach
Nie?
pomarańczy.
Nie?
poziomki bardziej.
Nie?
Coś innego, kurde, jakimś czymś innym jakby pachniało.
Niż pomarańczy.
Ile byś dał, Krystian?
Za zapach daję 2 na 10.
No? 2 na 10, Ania?
Słaba ósemka.
Ja powiem tak, że wolę kiedy nago tańczy.
No. <laughs>
Od pomarańczy.
Oj. Oj ci potańczy.
Ja bym...
Nie, no mi nie czuję tej pomarańczy.
Ile? Ja bym... Czekaj.
To jest taka, wiecie co, słaba ta pomarańcza.
Dzisiaj ja dam 7 na 10.
Taka, no powiem wam, no to nie jest nic świeżego, no.
Ja takie słabe 8.
Ja 7 na 10. Czuć, ale jednak jak tak...
Taka pomarańcza po tygodniu, nie?
To...
Masz. A tu dla ciebie pomarańcza!
No,
<laughs>
Taka zmarszczona.
taka już leżąca już długo, za długo, no. To nie jest taka świeża, kurde, normalnie ten, z pudełka.
Taka mielona ta pomarańcza, ty.
Po weekendzie, po weekendzie.
Pomarańcza po weekendzie.
Nie, to jest taka pomarańcza, ale już bez soku, bo wyciśnięta za bardzo, już miętolona była.
Przez cały weekend.
Za dużo.
No nic więcej.
Czy ile byś dał? Ja daję 7 na 10.
Nie no, 7 więcej nie dam, no.
7. Dobra, smakujemy. O co to asik teraz, panowie?
A, dobra.
Następny
O wszystkich oglądających, którzy będą to obejrzą.
O!
I zostawić komentarz. Śliczny.
I nam, to już później powiem. Stuwa. O kur...
O kur...
Oj, oj, oj.
Merry Christmas, kur... Tu już ci powiem, to jest dla mnie zbliżenie. Wiesz do czego to jest dla mnie zbliżenie? Do cytrynówki.
No.
Ale mnie wykręciło.
Ale kurde, jaka strasznie ten, aż taki...
Tu już pomarańcz, ty jednak mówisz rację, jest po tygodniu.
Po tygodniu taka już...
Ona za dużo na słońcu leżała.
Czy ogólnie ja jestem smakoszem takich, to mnie tak nie wykręca, nie?
Przejechana chyba czymś. No co?
No ale to wykręciło.
Ten smak, no to chyba to...
Ile Krystian byś dał, bo zacząłeś od niej, właśnie wybrałeś?
Jak co opowiada na temat tej kandydatki?
Nie no już ten 3 na 10.
No. 3? Kania?
Nie, to do dwójeczki.
Bo nie dosyć, że mi ten nie smakuje tą pomarańczą, nie pachnie pomarańczą i nie smakuje też pomarańczą.
Dwójeczkę. Zaskoczenie, ale zaskoczenie, co?
No.
Ja też, bo ja myślałem, że ci dobra, nie? Ile Kania mówisz? 2 na 10?
A, no prój mi z tym, bo...
Mocny? Ja bym dał czwóreczkę. Czwóreczkę. Jest zaskoczenie.
Ale nie aż takie.
Nie aż to, ale zbliżenie do cytrynówki, nie? I Banditos?
Tak zmieszane, że już nie wiem, czy jest taka skala, no. <laughs> Nie no, ja...
I no prój z tym.
Trójka więcej nie dam, no.
Dobra, trójeczka.
Dobra.
Dobra, Banditos zaraz ty, od nowa kolejeczka.
Weź tą.
Wybierasz. Mordeczki, jeśli wbijecie 40 łapek, wpada od razu druga część testu seteczek, małpeczek.